Cześć! Wyobraź sobie następującą sytuację. Masz problemy wychowawcze. Zachowanie twojego dziecka zaczęło wymykać się spod kontroli. Może przestało cię słuchać, może wymusza coś za pomocą histerii, może stało się agresywne albo po prostu spędza za dużo czasu przed ekranem. Możliwości jest tutaj wiele, ale ty na pewno wiesz jedno. Chcesz coś z tym wreszcie zrobić. Zauważasz problem i chcesz po prostu go rozwiązać. Przestajesz od tego momentu działać na wyczucie i zaczynasz zdobywać konkretną wiedzę, no, która pomoże ci tutaj naprawić sytuację i tym samym zbudować lepszą relację z dzieckiem. No ale niestety pojawia się tutaj bardzo, ale to bardzo poważny problem. Twoja druga połówka nie trzyma się ustalonych zasad. Tak naprawdę sabotuje twoje działania, przez co twoja motywacja, no, zaczyna spadać. Zaczynasz się zastanawiać, czy to wszystko ma w ogóle sens, czy to może się udać. Co gorsza, odkrywasz nagle, że stajesz się tym tak zwanym złym policjantem w domu. No bo to ty jesteś rodzicem, który zabrania, to ty jesteś tym surowym rodzicem. No boisz się przez to, że w pewnym sensie dzieci czy dziecko zacznie się od ciebie oddalać, a zbliżać do tego drugiego rodzica, który na wszystko pozwala. Rozmowy z partnerem czy tam z partnerką nic oczywiście nie dają. Wydaje się, że ta sytuacja jest, jakby nie patrzeć, patowa. I ja w dzisiejszym nagraniu powiem Ci, jak to wszystko wygląda z perspektywy czysto psychologicznej i oczywiście jak z tego impasu możesz wybrnąć. Ja nazywam się Michał Kędzierski, jestem psychologiem dziecięcym. Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Okej, dobrze, więc pierwsza podstawowa rzecz, którą musisz sobie uświadomić. Twoje obawy są tutaj całkowicie naturalne. To jest zrozumiałe, że właśnie no, twoje myśli gdzieś tam w takim kierunku zaczęły zmierzać. Pamiętaj, to są jednak tylko obawy, które bardzo często no, nie mają po prostu przełożenia na rzeczywistość. Z psychologicznego punktu widzenia najlepsza sytuacja jest oczywiście taką sytuacją, gdzie i jeden, i drugi rodzic no, stosuje te same zasady wychowania, tak, z tą samą konsekwencją, konsekwencją, gdzie ci rodzice poniekąd nie podważają wzajemnie swojego zdania, stoją po prostu za sobą murem. I to jest idealna sytuacja. I wtedy wszystko wchodzi czy działa najszybciej, ale w praktyce to jest rzadkość. I pamiętaj, jeżeli masz jakiś problem czy problem wychowawczy, to trzeba działać już teraz. Nie możesz czekać, aż wszystko się samo ułoży i będziesz mieć jakąś taką super sytuację startową, bo to nigdy nie nastąpi, aż czasem te twoje problemy będą się pogłębiać. Jeżeli twoja druga połówka podważa twoje metody, oczywiście, że to jest poniekąd rzucanie ci kłód pod nogi. Prawda jest jednak taka, że to jedynie cię spowolni, a twój sukces jest nadal możliwy i należy w tym kierunku zmierzać. Jasne, w niestabilnym środowisku dziecko tak jakby potrzebuje więcej czasu czy więcej powtórzeń pewnych sytuacji, by zrozumieć głęboko pewne zasady. Ale nie warto z tego powodu tutaj rezygnować. No, tak jak mówię, czekanie na inne wa- idealne warunki to jest po prostu strata czasu.
Problemy się tylko pogłębią. Nie bój się tej jakby roli złego policjanta, bo to jest iluzja, to jest halucynacja w twojej głowie. Dzieci potrzebują rodziców silnych i stanowczych, którzy potrafią zapanować nad sytuacją, którzy potrafią zapanować nad nimi. I jasne, że początkowo będziesz mieć wrażenie, że dziecko bardziej tak jakby lgnie do no, tego drugiego rodzica, który na wszystko pozwala, ale uwierz mi, po mniej więcej dwóch tygodniach zobaczysz tutaj zwrot sytuacji o sto osiemdziesiąt stopni. Z doświadczenia wiem, że to właśnie z tobą wtedy dziecko nawiąże, nawiąże dużo głębszą relację. Po prostu zaspokoisz jego podstawowe potrzeby, zaspokoisz jego potrzebę bezpieczeństwa i zobaczysz, że to przełoży się pozytywnie na relację. No jeżeli masz wrażenie, że wy-, wychowanie wymyka ci się spod kontroli i chcesz wiedzieć, jakie dokładnie kroki masz podjąć, żeby odzyskać szacunek swojego dziecka, żeby zacząć się z nim dogadywać i, i chcesz się dowiedzieć, jak zrobić to w zaledwie czternaście dni, jeśli chcesz dowiedzieć się, jak rozwiązać problemy inne, takie jak histeria, agresja czy właśnie uzależnienie od elektroniki, to ja chętnie Ci pomogę. W moim programie mentoringowym łączę nagrane wykłady, w których bardzo precyzyjnie tłumaczę, jak radzić sobie z każdą tak naprawdę trudnością, z każdym problemem wychowawczym, z tym, że udzielam osobistego wsparcia telefonicznego każdemu mojemu kursantowi, no by osobiście dopilnować, że ta wiedza jest tak naprawdę poprawnie, skutecznie wdrażana. Jeżeli interesuje Cię taki program mentoringowy, kliknij w link, który znajduje się w opisie tego filmu i tam dostaniesz więcej informacji na ten temat. Daj też znać w komentarzu, jaki temat mam poruszyć w kolejnym odcinku, jaki po prostu temat jest dla Ciebie interesujący. Dziękuję za wysłuchanie mnie dzisiaj, pozdrawiam Cię serdecznie, cześć!